Dzień dwunasty, Python wyzwania trzydzieści dni. Dzisiaj mamy bardzo ważne ćwiczenie i nie jest ono z-, związane z suchą wiedzą odnośnie Pythona. Zauważ, że aktywuje Ciebie na wiele sposobów, zadaje Ci pytania. Masz szukać samodzielnie informacji w internecie, zapisujesz wszystko na papierze. O dziwo, ta metoda działa. Dzisiaj zbierz wszystkie informacje, które zdobyłeś do tej pory w wyzwaniu Python trzydzieści dni i spróbuj je przekazać w zjadliwy sposób bliskiej osobie. Nie wiem, może to być brat, siostra, mama, twój kolega. Tak, jest to jedna z najlepszych form utrzymania motywacji na odpowiednim poziomie. Spróbuj w przejrzysty sposób zaciekawić inną osobę programowaniem w Pythonie. Dzięki temu utrwalisz własne informacje i zdobędziesz pewność siebie, że w tak krótki czas na własną rękę tyle się dowiedziałeś o programowaniu. Przekazywanie wiedzy innym jest bardzo trudne, yy, i tą sztukę niewielu posiadło. Ty powinieneś być w tym najlepszy. W pracy programisty nie tylko ważne są umiejętności techniczne, co to jest zmienna i tak dalej, tylko ważne są umiejętności komunikacyjne. I jeżeli wcześniej nauczysz się przekazywać w odpowiedni sposób informacje, tym lepszym programistą będziesz. Zapisz koniecznie doświadczenia z tego ćwiczenia, jak zareagowali twoi znajomi na to, że Ty zacząłeś uczyć się programowania. Na pewno Cię to zmotywuje, a może i znajomi pomogą Ci w tym, może któryś z nich też już zaczął programować w Pythonie albo trafił na moje kursy w internecie. Jeżeli Ci się podobał ten filmik, to zostaw subskrypcję, wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami i do zobaczenia jutro w hashtag wyzwanie Py.